Trzej zabójcy ostrości na Twoich zdjęciach. I pierwsze to jest poruszenie, czyli to, że kiedy fotografujemy, poruszamy aparatem. Czyli trzeba pamiętać, że trzeba ten aparat ustabilizować. Najlepiej wtedy przyłożyć dodatkowo wizjer do oka, bo jeśli fotografujemy na ekran, no to w tym przypadku może to powodować, że niestety będzie łatwiej o to poruszenie. I zauważyłem, że szczególnie osoby zaczynające dopiero przygodę z fotografią często troszkę tym aparatem szarpią, naciskając spust migawki, więc pamiętajmy, że ten spust trzeba naciskać dosyć delikatnie, ewentualnie troszkę mocniej się zaprzeć, dzięki temu będziemy trzymać stabilniej ten aparat i to będzie powodowało, że te ujęcia od razu będą lepsze. Oczywiście można użyć statywu, jeśli są to zdjęcia na przykład z dłuższym czasem gdzieś tam, albo chcemy domknąć przysłonę po to, żeby na krajobrazie na przykład było więcej szczegółów, większa głębia ostrości. Drugim zabójcą jest zbyt długi czas i chodzi mi tutaj o to, że fotografujemy na przykład ludzi biegających, no i patrzymy, że te zdjęcia są rozmazane i zazwyczaj przyczyną jest właśnie zbyt długi czas. Na przykład też od, można, fotografując dzieci, ustawić po prostu krótszy czas, czyli jak na przykład mamy ustawioną załóżmy jedną dwieście pięćdziesiątą sekundy, to w przypadku kiedy ktoś będzie biegał, no to tu warto ustawić jedną pięćsetną czy nawet jedną tysięczną. Oczywiście może to spowodować wyższy szum, jeśli na przykład będzie ciemno albo mamy ciemny obiektyw, ale w tym przypadku będziemy mieć super ostre zdjęcie, a zawsze możemy je odszumić w postprodukcji. Teraz te funkcje odszumiania i dużo programów jest naprawdę dzia- działających rewelacyjnie, więc nie ma z tym problemu. Więc oczywiście dłuższy czas wiąże się też z poruszeniem, ale chodzi o to, że nie zawsze potrzebujemy dużo krótszego czasu, ze względu na to, że czasem fotografujemy jakby nieruchomy obiekt, ale chodzi o to, że możemy poruszyć samym aparatem. No i trzecia rzecz może się wydać śmieszna, ale brudna soczewka, czyli pamiętajmy, żeby przed ważnymi zleceniami, ważnym fotografowaniem, przed ważną sesją jednak ten obiektyw przeczyścić, bo widziałem wielu fotografów, którzy na zlecenie przychodzą z brudnym obiektywem i często czyszczą już na zleceniu. Pamiętajmy, żeby zrobić to dzień wcześniej, po to, żeby spokojnie już móc zac- zacząć od razu fotografować, bo na przykład przyjedziemy na miejsce, załóżmy na reportaż ślubny i może się okazać, że już wszystko się zaczęło i jesteśmy troszkę gdzieś tam spóźnieni, więc warto tutaj też o tym pamiętać, żeby te obiektywy wyczyścić i to soczewkę przednią i tylnią. Daj znać w komentarzu, czy masz jakiś swój ulubiony czas, z którego zazwyczaj korzystasz. Ja mam, to jest jedna dwieście pięćdziesiąta sekundy, bo przy reportażach zauważyłem, że jest to czas naprawdę bardzo uniwersalny i daje mi taką swobodę, że rzadko mi się zdarzają jakieś zdjęcia poruszone, a w sytuacjach, kiedy rzeczywiście potrzebuję krótszego czasu, to ustawiam wtedy już ten czas dużo, dużo krótszy.